Unijna Strategia na rzecz bioróżnorodności to ambitny plan, którego celem jest e, przywrócenie różnorodności biologicznej w Europie z korzyścią dla klimatu, ludzi i całej planety. Założenia tej strategii zakładają do dwa tysiące trzydziestego roku zmniejszenie ilości stosowania środków ochrony roślin o pięćdziesiąt procent, nawozów o dwadzieścia procent oraz ograniczenie strat pokarmowych o co najmniej pięćdziesiąt procent bez ryzyka pogorszenia się żyzności gleby. Chodźmy zatem porozmawiać dzisiaj z osobą o tym, jak sprostać wyzwaniom związanym z wycofywaniem coraz większej ilości substancji z rynków produktu agro. Dziś ze mną Monika Miłecka-Lewandowska, opiekun produktu z firmy Elvita.
Cześć, dzień dobry.
Monia, w najbliższych latach planuje się wycofanie coraz większej ilości e, takich popularnych fungicydów. W związku z tym rolnicy będą musieli szukać e, innych rozwiązań, ale wiem, że tutaj z pomocą mogą przyjść produkty biologiczne.
Tak jak mówisz, stosowanie produktów biologicznych to nic innego jak wykorzystanie pożytecznych właściwości mikroorganizmów, które stanowią ochronę roślin przed chorobami. To, jak działa ten mechanizm, mogę przedstawić na przykładzie produktu elbio fungibactis, który stosuje się w celu zapobiegania chorobom grzybowym wielu upraw.
A czy mogłabyś o tym rozwiązaniu powiedzieć coś więcej? Bo podejrzewam, że jego działanie jest inne niż dotychczasowo stosowanych takich standardowych fungicydów.
Dokładnie. Fungibactis to osiem szczepów szlachetnych bakterii i grzyba z rodzaju Saccharomyces cerevisiae. Działanie fungibactis oparte jest na naturalnych zjawiskach podpatrzonych w naturze, dzięki czemu jego aplikacja jest bezpieczna dla środowiska.
A jak on działa w praktyce?
Jego działanie można przedstawić w dwóch aspektach. Po pierwsze, kolonie pożytecznych mikroorganizmów tworzą na powierzchni rośliny uprawnej swego rodzaju barierę ochronną przed chorobotwórczymi patogenami. Po drugie, jednym ze związków, jaki wytwarzają w procesie namnażania, jest kwas mlekowy, który działa fitosanitarnie.
A powiedz nam, czy fungibactis może być stosowany we wszystkich uprawach, czy są tu jakieś ograniczenia?
Nie ma żadnych ograniczeń, śmiało może być stosowany we wszystkich rodzajach roślin uprawnych. W ochronie warzyw ma dodatkową zaletę, jaką jest brak karencji. W zbożach szczególnie polecamy stosować w ochronie kłosa, natomiast w rzepaku na formującą się młodą łuszczynę jest to moment odpowiadający zabiegom T trzy.
Monia, wspominałaś wcześniej, że preparat fungibactis działa zapobiegawczo i hamująco na rozwój wielu chorób, a powiedz zatem, jakie jest jego ogólne spektrum działania?
Preparat zabezpiecza między innymi przed patogenami z rodzaju fusarium, szarą pleśnią czy też suchą zgnilizną kapustnych.
Jak już mogę się domyślać, na pewno na naszych poletkach testowaliście skuteczność tego preparatu na poszczególne choroby, prawda?
Tak, oczywiście. Jesienią ubiegłego roku wykonaliśmy zabieg w rzepaku ozimym. Skuteczność w ochronie przed porażeniem suchą zgnilizną kapustnych utrzymało się na poziomie standardowych rozwiązań fungicydowych. Badaliśmy także laboratoryjnie skuteczność tego preparatu w zwalczaniu chorób fuzaryjnych.
Działanie fungibactis było na bardzo wysokim poziomie.
A zastanawia mnie jeszcze jedna kwestia. Czy stosowanie produktów biologicznych niesie ze sobą jeszcze jakieś dodatkowe korzyści, oprócz oczywiście ochrony przed chorobami?
Z pewnością preparat biologiczny to nie tylko ochrona na wysokim poziomie i dbanie o środowisko, ale to przede wszystkim pobudzenie roślin do intensywniejszego wzrostu i biostymulacja. Zawarte w nim witaminy, aminokwasy i szereg innych substancji wspomagają wigor roślin.
Także bardzo wiele zalet w jednym produkcie. Dziękuję Ci bardzo, Monia, za nasze pierwsze tutaj wspólne spotkanie na poletkach, za pierwszy wspólny odcinek. Wy teraz koniecznie kliknijcie subskrypcję i my niebawem do Was wrócimy. Do zobaczenia.
Cześć!
Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.